Siemanko, tutaj Tomix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj to będzie trochę taki poradnik, ponieważ pokażę wam, jak zdobyć, oczywiście tutaj w Minecrafcie, na Bedrock Edition command blocka, czyli blok y, poleceń, oraz barrier blocka, czyli po prostu barierę taką niewidzialną. Jeśli tego typu poradniki, odcinki wam się podobają, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I w ogóle swoją drogą nie zobaczyłem, nie, akurat nie zwróciłem na to uwagi za bardzo. Zapomniałem o tym nagrać odcinka. Dziękuję wam bardzo za szesnaście subskrypcji, bo przez chwilę było siedemnaście, ale teraz jest szesnaście. To nic, ale i tak wam dziękuję, bo wbiliśmy ten próg piętnaście tysięcy. <clears throat> Jejku, tysięcy, co ja mówię, tysięcy to może w przyszłości. piętnaście subskrypcji, teraz myślę, że challenge będzie dwadzieścia subskrypcji, także do dzieła, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do odcinka. Czyli jak wiemy, to ja mam Bedrock Edition, czyli mam taki czat. I jak na Bedrock Edition zdobyć command blocka i barrier blocka? No to oczywiście command block, to wpisujemy komendę ukośnik give małpa p i wpisujemy com, o tutaj jak widzicie już nam się podpowiada, command block. Jak widzicie, dostaliśmy command blocka do ręki. Jego nie da się zniszczyć ani nic, ale można na przykład wpisać jakieś polecenia, na przykład kill małpa e, że, że, wszys- że wszystkich zabije, tylko przycisk wyszukamy na przykład taki. Pierwszy lepszy mi się wziął. Jak widzicie, w lewym górnym rogu pojawiło mi się wszystko, co właśnie command block zabił. Tutaj jak widzicie kurę jakąś zabił. O, tutaj są jeszcze kurki, pewnie po prostu zasięg ich nie dosięgnął. A może? O, teraz już dosięgnął. Jak widzicie, <clears throat> to bardzo śmiesznie działa. Też jakbyście chcieli sobie ustawić spawn pointa, to nie ma problemu. Wpisujecie spawn point. Spa, spawn point i musicie wpisać albo małpa S, czyli gracz. No to ja wpiszę na przykład małpa S. Tam macie tutaj podane, ym, co, jak trzeba wpisać, żeby zadziałało. I teraz ja sobie ustawiam guzik. I co działa mi? Nie wiem, ja dam ym, dla pewności małpa E, że wszyscy gracze.
Może działa. Nie wiem, czy to działa teraz akurat, czy nie. No wydaje mi się, że, że będzie działać. Dobra, jak nie działa, to trudno. Jak nie działa, to trudno. Ja teraz przechodzę bez zbędnego przedłużania do następnej komendy, czyli jak zdobyć bariera blok. Mm, tam już nawet się nam podpowiedziało. Robimy tak samo. Give małpa P. Teraz tylko, o tutaj nawet nam się już podpowiada na samym dole barrier. Barrier. I mamy bariera blok. Przekazano ci bariera jeden. Jak wiadomo, to, to są niewidzialne bloki. Na razie one tak wyglądają. Ale jak nie, nie trzymamy tego w ręku, to jak widać są niewidzialne i nie da się przez nie przejść. Tak samo jak na survivalu nie da się zniszczyć command bloka, tak samo, tak samo i barrier bloka nie da się też zniszczyć na survivalu. I, że, i ogólnie możecie takiego trolla znajomym zrobić, że nie wiem, na przykład murujecie mu dom w barierze, czy coś takiego. Nie będzie mógł wyjść, by musiał włączyć game moda. No, ogólnie mi się wydaje, że to bardzo fajnie działa. Jeszcze sprawdzimy, czy ten spawn point działa. Spawn point. Małpa. Wszyscy gracze. Małpa A, przepraszam. Wszystkie obiekty to nie są gracze przecież. Czyli ja się po prostu pomyliłem. I teraz jak widać, wyznacz punkt odradzania i mój nick podany i mi się tak losowo nazwało, mi tak gra po prostu nazwała nick. I jak widzicie tutaj podane kordy, na których mamy spawn pointa. Myślę, że to bardzo fajne. Tak samo y, jak y, ta bariera. Też wydaje mi się, że tutaj wszystko jest spoko. Nawet nie wiem, co mi się bardziej podoba. Możecie bardziej, możecie obstawić koment-, yy, napisać w komentarzu, czy bariera, czy command block wam się bardziej podoba, czyli inaczej blok poleceń. No możecie napisać, które wam się bardziej, które wam się bardziej spodobało, czego będziecie częściej używać. Command block nadaje się do parkurów. Jakbyście chcieli stworzyć parkour, no to wiecie, dajecie płytkę, wpisujecie tutaj właśnie polecenie, tak, takie jak wcześniej tam wpisałem, spawn point małpa A. Jeśli to wpisaliście, to tylko tutaj płytkę naciskową, ja dam przycisk. A zobaczymy, czy to z płytką działa. Płytka naciskowa.
Płytka, na przykład dem- złotą sobie weźmiemy, złotą. Dobrze, widzowie. Działa. Oczywiście, że działa. Wyznacza mi punkt, jak widzicie. Tam trochę w lewym górnym rogu cały czas to pisze, że mi wyznacza punkt odrodzenia. I to było na tyle z tego poradnika. Jeśli chcecie więcej tego typu poradników, ym, po prostu da, ym, może pięć łapek w górę, bo raczej nie wiem, czy mi się uda wyszukać jeszcze na jakieś takie ym, nie, na jakieś takie rzadkie bloki właśnie ym, komend, bo jak widzimy tutaj w ekwipunku, jakbyśmy wpisali bariera, to nic nie ma. A to się nazywa bariera. Albo blok poleceń. Blok poleceń. Jak widzimy, yy, poleceń napisałem, ale to nic. Jak widzimy, nie wyszukuje nam, czyli to można wziąć tylko za pomocą komend. I myślę, że to już koniec tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!